Cześć! Zapraszam Was na pierwszy odcinek na moim kanale. E, cieszę się, że ze mną jesteście, e, że mnie oglądacie i dlatego z tej okazji, no i w ogóle będziemy, mm, będę nagrywać chyba głównie z Mój Star Planet, może jeszcze z The Sims cztery, ale to zobaczymy. E, więc tak, e, to jest moje e, konto. Powiedzcie mi w komentarzu, czy będziecie chcieli, żebym stworzyła jakieś osobne konto, takie, którym nagrywałam, żebym... Kurczę, przyciszę, bo powiem wam, ona na ten, na mniej. Kurde. No, coś mi się tutaj wzięło. Nie wiem, dlaczego mam taką rozdzielczość. Nie wiem, czy to jest rozdzielczość, ale nie wiem, dlaczego takie coś jest. Dobra, może być jeden wyżej. Jeden wyżej. Eee, to tak. Eee, o, teraz jest za cicho. Ja lubię, jak jest trochę słychać mój Star Planet. To tak, to jest moje ukochane konto. E, no i mm, w czwartek będę chodziła, e, więc tak, jest szesnasta, więc postaram się zacząć w szybkim tempie i zakończyć w szybkim tempie, ponieważ to pierwszy odcinek i to ma być odcinek głównie opowiadający o kim, o czym. No oczywiście, że o naszej mm, Junie trzynaście i o król Szymonie. Jak wiemy, yy, nie niedawno zalogowane. Gdzie jest Juna? Takie, no gdzie jest Juna? Wszyscy tak mówili. Ale no, no, no. Ym, ym, tak, jest tu Juna. Tu, tu jest Juna. E, tu jest król Szymon. On ma osiemdziesiąty pierwszy level. Jak można mieć dziewięćdziesiąty czwarty? Ja to po prostu... E, <clears throat> słyszeliście pewnie, że nasza Juna trzynaście jest, y, ma chłopaka, króla Szymona. A król Szymon, jak pewnie wiecie lub nie wiecie, a jak nie wiecie, to wam powiem. Król Szymon, otóż to Juna trzynaście już go nie ma? Nie, nie daj się oszukać, nikt nie zrobi ci V I P. Można go podarować prezentem. Nie daj nikomu dostępu.
Dobrze, dzięki za radę. Dobrze. E, <coughs> przepraszam was, jestem leciutko przeziębiona, ale lekko. Mm, nie chcę, żebyście też słyszeli zbytnio mój kaszel, więc dlatego to będzie szybciutki odcineczek. No i to jest właśnie król Szymon. A król Szymon, jak pewnie wiecie, usunął, może nie on usunął, ale e, zgłosił hack ba, bi, Bajlisa? Nie wiem, jak to się czyta, ale Bylisa. Bajlisa. Ja jeszcze za moich początków w Movie Star Planet to miałam przedtem trzy konta. Przed tym. No i mm, hack Belisa działał do mojego drugiego konta. Nie, czekaj. Nie wiem, kiedy hack Belisa działał. Mi to w ogóle nie działał, bo ja jakoś haków nie używam. Ale... Mm, no to skoro jak mi miał działać, ale... No ale no... Ym, nie wiem. Nie wiem tego. Poczekajcie. Yy, dobra, jest. Yy, dobra. No i tak, no nie wiem. Zobaczymy, czy mi przyjmie. Zobaczymy. Zobaczymy, zobaczymy, jeszcze raz zobaczymy, a jak zobaczymy, to się zobaczy. Ja jestem głupia. To tak, ale... Przepraszam was bardzo. <coughs> Dobra. Drugą jest Agi sto. Jest drugą Movie Star w najlepszych. Jako najlepsza druga Movie Star. Pokój pełen Buni, zapraszam. No to wejdziemy. I tak, jak pewnie nie, może i wiecie o tym, że można bardzo, bardzo łatwo zrobić pieniądze właśnie na Hig Stores. To wcale nie trzeba wejść w zakładkę zwierzaki. To można bardzo prosto zrobić, bo niektórzy widziałam filmiki, że trzeba w zakładkę zwierzaki wejść, a to nieprawda. Oglądałam pewnie jeden, drugi filmik, dwa filmiki. Nie wiem, czy jest ich więcej na ten temat, ale <coughs> ale w dwóch tych filmikach było, że trzeba, trzeba wejść na zakładkę zwierzaki, właśnie Freak Stores. Daj pieniążka, proszę. Dasz? Dasz? Nie dasz. Dobra, nie chce mi się tutaj zbierać. No dobrze, to jest Agi sto. Poszukam na następny odcinek oczywiście.
informacji. Wow, zamurowało mnie. Zamurowało mnie. Dobra, nieważne. Ale <coughs> no tak, to ja już nie będę przedłużała. Pewnie odcinek i tak był zbyt długi. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i, i subskrypcję, żeby być na bieżąco. A jeśli, y, mam nadzieję, że jeśli chcecie ciekawsze filmiki, ja się nie to, że nie jestem kreatywna, ale pytam się, co będziecie chcieli. Bo ja mam naprawdę dużo pomysłów z mój Star Planet. Chociaż nie wiem. Hmm, nie wiem. Zobaczę się, będę miała pomysł, to nagram, ale czego wy byście chcieli? Chciałabym wam upodobać. Jaki temat wam opowiedzieć? Poszukam na ten temat różnych, przeróżnych rzeczy. No i, no i się zobaczy. Zobaczy się. No, to żeby wpisać w komentarzu, jaki byście chcieli temat. To wtedy ja poszukam, albo po prostu wam opowiem, co ja na ten temat myślę. No i do zobaczenia w następnego filmiku. Mam nadzieję, że nie, nie zanudziłam was, ale pa! No i zobaczenia. Ach, i jeszcze coś. Jeszcze tylko jedna maluś, maluśka rzecz. Tylko maluśka, taka malusieńka. Taka malusieńka. O. Kto by nie chciał takiej gumy, żeby była takiego koloru. To nasza różowa gierka. Ja tu zrobię. <laughs> A świnka, poczekajcie. Świnkę zrobimy na różowo. Znaczy jest na różowo, ale no ale no nie jest tak. Nie jest na takim kolorze. No to do zobaczenia, to chciałam zrobić. Tak. Teraz to wszystko usunę. To do zobaczenia do następnego odcinka.